Dzień dobry. Witam Was w 2025 roku i w piątym odcinku mojego podcastu. Ostatnio mówiłam o słowach, które pomagają nam nazywać i opisywać relacje między ludźmi. Dzisiejszy temat to komunikacja. Komunikacja oficjalna i nieoficjalna. Jak zwracać się do ludzi, których nie znamy i których znamy? Co ostatnio można zaobserwować w wielu barach i restauracjach. Z pewnością wiecie, że w Polsce nie do wszystkich możemy zwracać się od razu na ty. W sytuacjach oficjalnych używamy słów pan i pani. Pan to zwrot do mężczyzny. Pani to zwrot do kobiety. Jeśli rozmawiamy jednocześnie z panią i panem, to używamy słowa państwo. Państwo to zwrot również do grupy ludzi, z którymi nie jesteśmy na ty. To znaczy, kiedy wśród nich są i panowie, pan i pan to panowie, i panie, pani i pani to panie. Okej, najpierw liczba pojedyncza. Kiedy nie jesteśmy z kimś na ty i zwracamy się do niego pan lub do niej pani, to dalej używamy czasownika trzeciej osoby liczby pojedynczej. Na przykład, czy pan ma, czy pani chce, czy pan był, czy pani czytała i tak dalej. Kiedy chcemy zacząć rozmowę, to najpierw należy powiedzieć proszę pani lub proszę pana. Na przykład, proszę pana, która jest godzina? Lub proszę pani, dokąd pani idzie? A propos, często pojawia się problem. Proszę pani czy proszę panią? No więc jeśli po prostu zaczynamy mówić do jakiejś kobiety, rozpoczynamy z nią konwersację, to wybierzemy opcję proszę pani. Na przykład na ulicy. Przepraszam, proszę pani, gdzie jest ulica Dekarska?
Jednak jeśli chcemy poprosić o coś daną kobietę, to wtedy wybierzemy opcję proszę panią. Na przykład proszę panią o spotkanie. Jeśli jesteśmy z kimś w trochę bliższych kontaktach, bo na przykład razem pracujemy, jesteśmy sąsiadami, albo dana kobieta czy dany mężczyzna to przyjaciele naszych rodziców, dziadków, wtedy możemy do zwrotu pan lub pani dodać imię danej osoby. Należy jednak pamiętać, że nie można mówić po prostu Pani Ania, co pani dzisiaj robi? Albo Pan Błażej, co u pana słychać? Nie, nie. Takie zwroty są nieprawidłowe i brzmią dla Polaków śmiesznie. W danych sytuacjach należy użyć formy wołacza, zarówno dla słów pan i pani, jak i dla imion. Wołacz to ostatni przypadek w języku polskim, który, jak sama nazwa wskazuje, jest potrzebny, kiedy chcemy kogoś zawołać. Dzisiaj często zastępujemy go mianownikiem, ale nie zawsze można to zrobić. Kiedy nie? No na przykład, kiedy poprzedzamy imię zwrotem pani lub pan, którego również trzeba użyć w formie wołacza. Wołacz słowa pani jest bardzo prosty, bo jest identyczny jak mianownik. Powiemy więc na przykład pani Aniu, pani Paulino, pani Katarzyno, pani Kasiu. Wołacz dla rodzaju żeńskiego też jest prosty. Generalnie dla imion miękkotematowych na końcu pojawia się u, na przykład Ania, Aniu, Kasia, Kasiu, Zuzia, Zuziu, a dla słów twardotematowych o, na przykład Anna, Anno, Katarzyna, Katarzyno, Zuzanna, Zuzanno. Powiemy więc na przykład Pani Aniu, co u pani słychać? Pani Katarzyno, mamy dla pani dobrą wiadomość. Pani Zuzanno, bardzo nam pani pomogła. Wołacz dla słowa pan to panie. Tak, tak, słyszeliście już to słowo. Panie to nie tylko wołacz od słowa pan. Panie to również mianownik liczby mnogiej od słowa pani.
Kontekst pomaga nam zrozumieć, czy mówimy do jakiegoś pana, czy może do grupy kobiet. Imiona męskie w wołaczu zachowują się identycznie jak w miejscowniku. Jeśli więc znacie miejscownik, to z wołaczem problemów być nie powinno. Powiemy więc na przykład: Panie Tomku, jak pan się ma? Panie Błażeju, czy ma pan czas? Jeśli macie problemy z miejscownikiem, to zapraszam na moje lekcje. Uwaga! Dzieci w szkole raczej nie używają imienia nauczycieli po zwrocie pani, pan. Dzieci mówią po prostu proszę pani i proszę pana. Na przykład proszę pani, kiedy będzie sprawdzian? Albo proszę pana, my chcemy grać w piłkę. No dobrze, przejdźmy do liczby mnogiej, to znaczy do słów państwo, panie i panowie. Przypominam, państwo to pan i pani lub panowie i panie. Panowie to pan i pan. Minimum dwaj panowie. A panie to pani i pani. Minimum dwie panie. Po tych formach powinniśmy używać czasowników trzeciej osoby liczby mnogiej. Na przykład państwo mają, panowie chcą, panie myślą. Jednak czy Polacy robią tak zawsze? <laughs> Nie. Często zamiast używać trzeciej osoby liczby mnogiej, używają drugiej osoby liczby mnogiej. Nie mówią państwo mają, tylko państwo macie. Nie panowie chcą, a panowie chcecie. Nie panie myślą, a panie myślicie. Dlaczego? Ano dlatego. Wydaje mi się, że można znaleźć na to kilka przyczyn. Natomiast ja zawsze powtarzam, że język tworzą użytkownicy, nie językoznawcy, więc jeśli większość użytkowników coś robi, to znaczy, że tak jest dobrze, nawet jeśli zasady mówią co innego. Myślę, że w ten sposób delikatnie przełamujemy dystans, który zwroty oficjalne nam gwarantują. Jest to z pewnością pamiątka komunizmu, może wpływ języków zachodnich, chociaż bardzo często Polacy robią to zupełnie nieświadomie.
Z pewnością, jeśli zapytalibyśmy przypadkową osobę na ulicy o to, która forma jest poprawna, to miałaby problem, żeby odpowiedzieć. A generalnie to obie formy są poprawne, bo słyszymy je bardzo często, więc nie da się z tym dyskutować. Ja sama preferuję tę klasyczną wersję. Wy możecie wybrać sobie taką, jaką chcecie. A propos, ja do Was w podcaście cały czas mówię wy, ale to dlatego, że pozwoliłam sobie od razu przejść z Wami na ty. Ogólnie jest bardzo ważna różnica między rosyjskim oficjalnym zwrotem wy, a polskim państwo. My tego słowa państwo zawsze użyjemy w danym zdaniu w ten sposób, zaznaczając, że wciąż nie przeszliśmy na ty. Jeśli mówimy po prostu na przykład macie problem, czytacie książkę, jecie obiad, to znaczy, że zwracamy się do grupy ludzi, z którymi jesteśmy na ty. W sytuacji oficjalnej powiedzielibyśmy: państwo macie problem, państwo czytacie książkę, państwo jecie obiad. Na początku tego odcinka wspominałam, że od niedawna można coś zaobserwować. Głównie w nowoczesnych restauracjach, obowiązkowo w barach, dyskotekach czy klubach. A mianowicie bardzo często pracownicy tych miejsc, kelnerki, kelnerzy, barmanki, barmani itd., zwracają się do klientów od razu na ty. Zamiast dzień dobry lub dobry wieczór usłyszymy w tych miejscach różne warianty nieoficjalnych powitań, takich jak cześć, hej, siema. Dlaczego? Myślę, że to próba przełamania dystansu. Kiedy dopiero zaczęłam zauważać te tendencje, przyznam, że trochę mnie to denerwowało albo stresowało. Ten czasownik lepiej wyrazi mój stan. Dlaczego stresowało? Bo ja po prostu gubiłam się w tej komunikacji. Przeskakiwałam od pan do ty, od ty do pan.
Było mi niezręcznie. Dzisiaj się tym tak bardzo nie przejmuję. A co ciekawe, ostatnio złapałam się na tym, że weszłam do modnej pizzerii krakowskiej i rzuciłam hej zamiast dzień dobry na wstępie. Troszkę się zmieszałam, ale potem okazało się, że moja intuicja dobrze wyczuła vibe tego miejsca, bo dalsza komunikacja przebiegała w stylu nieoficjalnym. Ostatnia rzecz, na którą dzisiaj chcę zwrócić uwagę, to drugie znaczenie słowa państwo. Państwo to nie tylko panie i panowie, czy też pan i pani. Państwo to także synonim do słowa kraj, na przykład państwo polskie. W danym kontekście to słowo ma liczbę pojedynczą i rodzaj nijaki. Przykłady zdań. Państwo polskie podjęło decyzję. Państwo polskie weszło do Unii Europejskiej. To wszystko na dziś. Dziękuję za wysłuchanie mnie do końca. Przypominam, że aby otrzymać transkrypcję tego odcinka, należy dołączyć do patronów podcastu. Zapraszam Was również na mojego Instagrama i TikToka. Do usłyszenia!